Macie już córeczkę, a kiedy przyjdzie pora na ślub?
O, no to ślub już mamy zaplanowany, wszystko jest zaplanowane, tylko że my chcemy w przepięknych małopolskich rejonach obok Raby Niżnej, a tam jednak jest tak pięknie, że te śluby są co chwilę i ciężko o termin. Dodatkowo także moja rodzina teraz ma bardzo dużo ślubów, a nie chcemy zrobić czegoś takiego, że będzie mój ślub, za tydzień będzie ślub brata, no bo moja mama ma krew góralską i mamy też bardzo dużo górali w domu, a wiadomo, że tam poprawiny potrafią trwać nawet tydzień. To może być tak, że nawet nie przygotujemy się do kolejnego wesela, już będzie pierwsze, także na spokojnie.
A myślałeś może o tym, żeby zrobić ślub w stylu szamańskim, jak Margaret?
Jest to ciekawe rozwiązanie, jakby czytaliśmy sobie z Sylwią o różnych ślubach, rzeczywiście Margaret też widzieliśmy, ale tak jak mówię, my mamy takie bardziej korzenie góralskie, Małopolska i te sprawy i bardziej chcielibyśmy tak tradycyjnie to zrobić jak nasza rodzina. Ale jakby, no tak jak mówię, to jest ślub, to jest kwestia indywidualna, każdy chce zrobić ślub, żeby był idealny dla danej osoby. My z Sylwią mamy nadzieję, że też uda nam się zrobić taki idealny, jak właśnie, żeby nam się podobało na naszym ślubie, jak Margaret na swoim.
Niektórzy mówią, że każdy mężczyzna w życiu musi wybudować dom i mieć syna. Czy zgadzasz się z tym i czy na ciebie też przyjdzie pora?
To jest kwestia indywidualna. Wydaje mi się, że każdy różnie podchodzi. Niektórzy nie chcą być rodzicami, niektórzy chcą być rodzicami troszkę później, niektórzy, tak jak właśnie my, troszkę wcześniej, w wieku 23-21 lat. Tam dalsza część jest, że trzeba jeszcze zasadzić drzewo. Drzewo już zasadziłem, mieszkanie mamy, dom to jeszcze na razie szukamy działki. Jeśli ktoś chciałby i ma fajną działkę, to może do nas się odezwać jakoś z miłą chęcią, w fajnej, okazyjnej cenie, w fajnym miejscu wykupimy. Natomiast jeśli chodzi o syna, no to jesteśmy z dużych rodzin i razem z Sylwią już dawno ustaliliśmy, że chcielibyśmy, żeby nasza Pola miała jak najwięcej rodzeństwa, no bo nie, jakby jesteśmy z dużych rodzin i widzimy, jakie to jest piękne, gdy zbliżają się święta i możemy się wszyscy wspólnie spotkać, grać w planszówki, wspólnie posiedzieć przy jakimś tymbarku, pobawić się, pośmiać, no to jest właśnie piękne. Także kochani, klasycznie zostawcie suba, łapeczkę, dzwoneczka, no i wbijajcie. Naprawdę bardzo fajne wywiady, bardzo fajni ludzie. Polecam. Jan Dąbrowski.